Czy może być coś lepszego niż latający kloc? Znaczy, to zależy, gdzie pytacie, bo na przykład na takim Woodstocku koło to i to i to, to bym nie polecał. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, kolejnym odcinku serii KBL, gdzie sprawdzamy, czy kiedyś było lepiej i dziś spotykamy się, co prawda nie może z serią Rescue, która wychodziła w latach 90. i jest jedną z moich ulubionych serii LEGO z tegoż czasu, ale z Rescue helikopterem, co prawda z 85., wyróżniającego się dość mocną kanciastowością i właściwie zajeżdżającego bardziej latami 70. już nawet niż 80., takie mam wrażenie, ale moi drodzy, po kolei. Numer tego zestawu to 6697. Instrukcja, co można zauważyć, była w formie kwadratowej. Dziś absolutnie niespotykane, zresztą może nawet w 90. latach niespotykane. W 90. natomiast było jeszcze spotykane, że była tak rozwijana. Dzisiaj to już tylko w polibaszkach może coś takiego się wydarzyć. Poza tym wszystkie inne instrukcje już wychodzą w formie książeczkowej, co akurat chyba trzeba bardziej zaliczyć na plus, no bo faktycznie odeszło nam to, że wiecie, tutaj często jak 100 tysięcy razy rozkładaliśmy tą instrukcję, w końcu ten papier mógł tutaj, że tak powiem, się przedrzeć. Co prawda jakość tego papieru była o wiele lepsza niż tego dzisiejszego, wtedy o ekologii nikt nawet jeszcze nie rozmawiał, nikt się tym nawet nie przejmował, ale gdyby dzisiejsze instrukcje rozłożyć tyle razy co to, to by z nich strzępy co najwyżej tylko, moi drodzy, pozostały. Natomiast strzępy na szczęście nie zostały z tego zestawu. Jak możecie się domyślać, skoro jest to seria KBL, to nie jest to zestaw z mojego dzieciństwa, tym bardziej, że sam urodziłem się w 87, a klockami zacząłem dopiero bawić w latach 90., ale jest to zestaw, który odkupiłem z Mixa. Trafił on oczywiście do moich rąk, gdzie go odbudowałem, a następnie na mój sklep przystańklocków.pl. Czy na tym sklepie jeszcze jest? Nie obiecam wam, bo często jest tak, że kręcę recenzję dużo wcześniej niż je upubliczniam na YouTubie, więc może być, że się sprzedał, tym bardziej, że rarytasek to jest niemały, ale być może nie tylko inne helikoptery czy inne zestawy z lat 80., na pewno coś tam znajdziecie, a nawet jeśli nie pełne zestawy, to nawet elementy, pojedyncze figurki z lat 80., pojedyncze elementy z lat 90., no kurczę, słuchajcie, grubo ponad 2000 ofert tam mam, więc jest z czego przebierać. Link macie w opisie, wpadajcie, ale dość już gadania o moim sklepie. Przejdźmy do zestawu. Faktycznie kanciastowość jest tu ogromna. Jeżeli kuje was w oczy to, że tutaj ten sznurek tak zwisa, nie ma żadnego haka, to już uspokajam. Tak miało być. To nie jest mój błąd, to nie jest mój brak. Tak to było wtedy po prostu rozwiązane. Wiem, wygląda to trochę źle, nie chcę tu porównywać tego do jakiejś szubienicy czy coś, ale serio tak to było zrobione. Tutaj hipek miał się po prostu tutaj go chycić i tyle. Na pewno bardzo ciekawie został zrobiony tutaj ten wysięgnik z tego oto elementu. Kurczę, naprawdę wow, nawet dzisiaj takie rozwiązanie by mnie po prostu czysto po ludzku zaskoczyło, co dopiero wtedy. Linka to oczywiście się rozciągała i tutaj widzicie też bardzo fajnie został nam schowany tutaj ten sznur.
Że mogliśmy go sobie tutaj paluszkiem, wiecie, jeździć z jednej czy z drugiej strony, ale nie wystawał on nie wiadomo jak, nie miał jakiejś korby kosmicznie dużej i jednocześnie psującej wygląd tego samolotu. Naprawdę też świetne, uważam, rozwiązanie. Nieświetnym rozwiązaniem było, że to jest tu naklejka, ale i tak w latach 80. to nie było jakieś takie uber częste, więc wiecie, też jest w porządku. Noszy tutaj żadnych nie było, nie było też tego elementu, go po prostu musiał ręcznie wciągnąć i wrzucić tutaj na pokład helikopteru. Do pokładu tego helikopteru mógłbym się jedynie tylko troszkę przyczepić, że faktycznie było tu dość ciasno, szczególnie dzisiaj z moimi wielkimi łapami. Może dziecku byłoby mi prościej jako dziecku, ale wiecie, żaden dach, nic tu nie było otwierane. Wbrew pozorom też kolory tego helikoptera troszkę im przeszkadzają, w sensie wiecie, no silniki czy coś mogło tu być innego, tymczasem tylko śmigła i płozy mamy w tym kolorze innym, czyli czarnym. Mogło faktycznie jakikolwiek inny kolor się tu pojawiać, chociaż mam wrażenie, nie tylko wrażenie, ale też doświadczenie, że no w latach 80. LEGO ten kolor żółty po prostu ubóstwiało. Na pewno, znaczy nie wiem czy na pewno, ale wydaje mi się, że nie ubóstwiało kanciastowości, a nie oszukujmy się, mocno kanciasty ten helikopter jest, szczególnie jak patrzy się tutaj na jego przód. Ta szyba jest to po prostu prosto od samochodu, gdybym, wiecie, wykadrował teraz jakoś zdjęcie, pokazał wam tylko coś takiego, a wy byście nie widzieli śmigła, pomyślelibyście to, o, wóz budowlany, albo coś takiego, a tu bam, no jednak kurczę, nie. Więc to mogło troszkę boleć. Nie zapominajmy jednak, że w latach 80. w ogóle LEGO już zmiatały nasze psychiki, bo wtedy mieć zabawkę, którą możemy przebudować wszystko inne, to nie było tak jak dzisiaj. Mnie ciężko to przetłumaczyć wam. Jezu, brzmi jak jakiś boomer, czuję się z tym źle. <laughs> Ale wiecie, ciężko mi to przetłumaczyć, bo no, wy tego już nie doświadczycie. Macie klocków ile chcecie, w sensie w każdym sklepie właściwie, kiosku nawet i tak dalej, a wtedy w ogóle często dostać jakiś zestaw, który wam się wymarzył, nie było tak prosto. Nie było też prosto tutaj kierowcy. Faktycznie, okej, fotel on miał, co nawet w latach 80. nie było częste, plus tylko dwie wajchy, ale żadnych kontrolek, żadnych tutaj, wiecie, wskaźników, nic nie było. Były natomiast drzwi, co mi się bardzo podobało właśnie w latach 80. czy 90. i niezrozumiałe dla mnie jest, czemu LEGO dzisiaj tych drzwi już nie robi. No, tym bardziej właśnie to chociażby teraz z tego kadru też. No przecież to wygląda jak samochód. Spód tego helikoptera zrobiony już w ten sposób, płozy klasycznie. No i z tyłu takie jeszcze śmigiełko, które też mogłoby was trochę zdziwić, bo nie jest to takie śmigiełko, które spotykamy już dziś. Ono w latach 80., 90. już nie było tak spotykane. Tutaj też tak wykończone trochę miernie. Nie zapominajmy jednak, że na litość ten zestaw no już dobija 40 lat, prawda? Więc wiecie, tutaj nie oczekujmy, że będzie w dzisiejszych standardach. Tak samo jak figurki właśnie w takich standardach nie były. No jedna figurka wygląda tak, trochę ten torsik już tu się zamazał, ale wiecie, jak na 40-letnią figurkę to powiedziałbym, że ten chłop trzyma się lepiej niż dobijający powoli do 40 ja, bez kitu. Główka, no nie wiem, czy jest sens ściągać, bo tu poza klasycznym uśmieszkiem nie ma nic. Klasycznym, bo wtedy wszystkie figurki tak wyglądały. Wszystkie hełmy również wyglądały w podobie. Widzicie, to jest zupełnie inny hełm niż dzisiaj. Był taki, powiedziałbym, płastszy?
Chyba coś w ten deseń można powiedzieć. Ja w ogóle nie kojarzę, bo do nich chyba szybek nie było, chociaż wtedy bez sensu, że byłyby tutaj też te dziurki. Nie kojarzę, muszę kurczę poszukać gdzieś tam na Bricklinkach. I druga figurka, co ciekawe, z kamizelką ratunkową. Tak, tak kiedyś wyglądały kamizelki ratunkowe. Pod spodem on ma bodajże identyczny torsik jak i tamten. Tak, nie myliłem się, identyczny torsik jak i tamten. Właściwie powinienem nawet ich zamienić, bo ten ma lekko zdrapany, ten ma perfekcyjny. Kamizelka ta wyglądała tak i nie zliczę na palcach, ilu z was teraz krzyknie z bólu, bo nadepnęło na to i to się złamało. O ile zwykłe klocki z lat 80. i 90. raczej są trwałe, tak no to nie miało najmniejszych szans po prostu, bo jest to cieniutkie. Co ciekawe, podobną kamizelkę spotkałem również w zestawie powyżej 2010. Nie wiem już, czy recenzja tego zestawu była na moim kanale, ale warto poszukać, warto zobaczyć, bo naprawdę, no, ciekawe jest, że ten element wrócił. Czasem Lego lubi tak robić, że jakiś element wraca. Tak jak ja i czasem lubię wrócić do tych starych lat. Ja myślę, że skoro wy tutaj jesteście na tej dzisiejszej recenzji, to też do tych starych lat wrócić lubicie. Napiszcie mi tak, czy jest tak w komentarzu, czy tak nie jest i trafiliście to zupełnym przypadkiem, albo po prostu was tylko ten zestaw zainteresował, a inne ze starych zestawów was nie interesują. Natomiast jestem bardzo ciekaw, bo ogólnie kabele nie cieszą się jakąś ekstremalną oglądalnością i tak dalej, tym bardziej więc doceniam takich fanów jak ty, ty i ty i ty i ty, że tu po prostu jesteś i te stare zestawy oglądasz i porównujesz, bo generalnie, no, kiedyś było lepiej, chociaż patrząc na ten helikopter, można by mieć minimalne wątpliwości, ale czekam już też na wasze opinie, by zobaczyć, jaka tam w necie jest o tym opinia. Dzięki, że byliście dzisiaj. Mam nadzieję, że wkrótce widzimy się oczywiście w kolejnych recenzyjkach i dozo. Bye!